Kolejny fajny most w Nijmegen, ale przegapiłem moment, bo tutaj jest taka wyczynowa rampa i właśnie gościu zjechał sobie na niej z rowerem z pełnego rozpędu i wylądował w wodzie. Jak chwilę poczekam, pofilmuję, może będzie następny artysta. Zaraz pewnie będzie jeszcze jeden jechał. <laughs> Ja się nie odważę, kurde. No już rowerek wyciągnięty. Ale przegapiłem moment. Dobra, to tak, to zamiast skupiać się na czymś odległym w czasie, to ja się tutaj wezmę i przejadę pokazać ten most, jaki fajny. Tam jest obok most, tylko muszę oddalić. Pod światło teraz filmuję, to już jest taki większy kolejowy. No i tutaj te kanały się rozdzielają. Główny kanał jest tam, gdzie te wielkie przęsło, ale to też nie jest te z pierwszego filmiku. Natomiast ten most jest taki fajnie zrobiony, dwupoziomowy. Tutaj górna nawierzchnia jest dla samochodów, a to, no i tam kolejny mknie pociąg. Tam jest taka grecka maska. Tam też jest bardzo fajny most. Nie wiem, czy mi się uda go tak przyzumować. Muszę się zatrzymać. Bo to tak, no cały czas kierownica jest jedną ręką trzymana. No dobra, zobaczmy, jak to się go uda przyzumować. Tamten jest bardzo fajny most. Ok. No i teraz pokazuję, pokazuję tego tutaj. Co, co w nim takiego fajnego. Leżaczki, jak widać, tam do opalania. <laughs> I tutaj jest wnętrze tego mostu bardzo fajne. I echo! O, proszę bardzo. I tu można sobie taką fa- takie fajne zdjęcie zrobić pamiątkowe pod mostem. Tylko jedna osoba musi stać na jednym przejeździe wewnątrz mostu, a druga na drugim. No i dobra, wracam już tutaj. Może będzie oddany kolejny skok do wody na rowerze. Ten sam gostek będzie może jechał. Bo inni, inni nie mają takich tych B M X-ów wyczynowych. Także zaraz zobaczę. O, jedzie, jedzie. I tylko szybko przyzumować. E, przymierza się. Przymierza.
Ty, a tam ja pierniczę. Tamten z mostu sobie skoczył. No ale też przegapiłem moment. Jest. Dobra, nie wiem, czy się, chyba się nagrywa. Nagrywa się. No i będzie akcja. Nie wiem, czy ten je, będzie zjeżdżał pierwszy raz, tamten go instruuje, czy, czy o co w tym chodzi. Zaraz zobaczymy, żebym ja tylko nadążył z kamerą. Aha, trzeba poprawić dyktę, bo się zsunęła po ostatnim zjeździe. Powycinam najwyżej te przygotowania, ale mam cały czas włączone filmowanie, żeby nie przegapić momentu. Jedzie. To chyba plecki zabolały. No i dobra, i to by było tyle. Bo tutaj już chyba nie spodziewam się, żeby ten sam gościu odważny, który skoczył z takiej wysokości, z tego mostu, żeby on się przeszedł tutaj jeszcze jeden skok zrobić.